Witajcie. Dzisiaj odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie, mianowicie dla kogo tak naprawdę są składane smartfony. Przed Wami OPPO Find N2 Flip i to na przykładzie tego urządzenia poszukamy odpowiedzi na to pytanie. Na wstępie do tego materiału powiem, że będziemy tutaj przede wszystkim bazować na budowie składanego smartfona nazywanej często jako flip, czyli powiedzmy nawiązującej w formie do dawnych telefonów posiadających klapkę. Oczywiście odniosę się też do smartfonów pokroju Folda 4 czy też Mate'a X3, które jeżeli chodzi o swoją formę dużo bardziej do mnie przemawiają, z tym, że to jedynie moje subiektywne zdanie i tak naprawdę każda forma składanego smartfona ma swoje plusy, a także minusy. Mamy to wyjaśnione, zatem przechodzimy do materiału. Nie ma co ukrywać, że dawniej urządzenia o podobnej składanej budowie były dosłownie mega wygodne w użytkowaniu, natomiast podejście do użytkowania smartfona to obecnie zupełnie inna kwestia. Chodzi o to, że po naszego smartfona często sięgamy, często potrzebujemy łatwego dostępu właśnie do większego ekranu, a to oznacza, że notorycznie go zamykamy, a także otwieramy. W tym oczywiście nie ma niczego złego, z tym, że w takiej sytuacji brakuje tutaj nieco wyższego poziomu wygody, zwłaszcza że otwieranie składaka tylko przy pomocy jednej ręki łatwe nie będzie. Niestety bywa to nie do końca przyjemne, kiedy znajdujemy się w ruchu na mieście i potrzebujemy coś szybko zrobić na smartfonie i wtedy musimy go otwierać, a przecież nie zawsze mamy wolne obie dłonie. W tym aspekcie Motorola ostatnio pokazała interesujący model posiadający duży ekran zewnętrzny, pozwalający na włączenie każdej aplikacji, która znajduje się w systemie, bez potrzeby otwierania smartfona. I to w końcu może być fajne rozwiązanie tego problemu. Na początek poruszyłem minusy, które z mojego punktu widzenia są pewnego rodzaju, powiedzmy, niedogodnością, kiedy używamy składanego smartfona, gdzie obudowa nawiązuje wyglądem do testowanego modelu Oppo. Spotykamy jednak niepodważalne plusy, jeżeli chodzi o takie smartfony. Przykładowo nigdy nie wysuwają się samoczynnie z kieszeni spodni, do tego są wygodne w noszeniu w ręce, a to wynika z faktu, że po złożeniu takie urządzenia stają się bardzo kompaktowe. Nasuwa się zatem wniosek, że kwestia wygody użytkowania składanego smartfona nie każdemu się spodoba. Są na pewno osoby, które docenią to, że takie urządzenia będą kompaktowe po złożeniu, natomiast ja osobiście takiego urządzenia raczej bym sobie nie kupił. Moje wrażenie wynika w sumie tylko i wyłącznie z tego, że brakuje mi tutaj nieco wyższego poziomu komfortu używania, ale to zdaje się, że naprawia najnowsza Motorola właśnie o takiej budowie. Z pewnością minusy, na które zwracam uwagę, nie będą takie same, jeżeli chodzi o telefony pokroju Folda 4.
W Samsungu dostajemy pełnoprawny duży ekran zewnętrzny, a to naprawdę dużo zmienia. Takie rozwiązanie sprawia, że nie musimy często otwierać tego urządzenia i to, nie ukrywam, dużo bardziej do mnie przemawia. Musimy sobie nieco więcej powiedzieć na temat składanego ekranu, dlatego że ma to swoje wady, z tym, że nie uważam, aby okazały się one dyskwalifikujące. Chodzi o to, że z tym ekranem warto będzie uważać, a przez to rozumiem nieumieszczanie na ekranie rzeczy, które są w stanie go łatwo uszkodzić. Co więcej, musimy tutaj unikać mocnego naciskania, zwłaszcza przy użyciu paznokcia. Nie ma tutaj typowego szkła i z tego powodu składany ekran na tym etapie rozwoju telefonów o tej budowie zawsze będzie dużo bardziej delikatny. Tego nie spotykamy, jeżeli chodzi o zwykłe smartfony, no chyba że ekran zostanie tam rozbity. Możemy zauważyć, że składany ekran ma to do siebie, że na środku w okolicy zawiasu jest umieszczone wyczuwalne zagłębienie. Plusem okazało się to, że Oppo całkiem dobrze poradziło sobie z tym, aby maksymalnie to zamaskować, natomiast szczególnie pod światło zagłębienie będzie i tak widoczne, no i też będzie wyczuwalne w dotyku. Całości dopełnia folia znajdująca się na ekranie, a to rozwiązanie cały składany panel zabezpiecza i nie możemy tego odrywać, ponieważ takie uszkodzenie nie będzie objęte gwarancją producenta. Jestem osobiście zdania, że cała istota wygody użytkowania składanego smartfona wiąże się z tym, jaki dostajemy w danym urządzeniu ekran zewnętrzny. Jeżeli chodzi o składaki mające formę Galaxy Folda 4, nie ma w tym aspekcie żadnego problemu. To wynika z faktu, że nie musimy rozkładać ekranu, aby wykorzystać wszystkie funkcje naszego urządzenia, ponieważ na froncie jest umieszczony pełnoprawny, zwykły ekran. Odnoszę jednak takie wrażenie, że składaki nazywane często jako flip do tej pory nie mają dopracowanego rozwiązania w tym zakresie. Być może moje wrażenie zmieni nowy składany flagowiec przygotowany przez Motorola, z tym, że tego sprzętu jeszcze nie testowałem i nie bardzo mogę coś więcej na jego temat powiedzieć. Mimo tego, patrząc na pierwsze materiały, które ostatnio pojawiły się w sieci, nasuwa się wniosek, że tak duży ekran zewnętrzny to może być rzeczywiście rewolucja w kontekście smartfonów o takiej budowie i nie mogę się doczekać, kiedy to urządzenie dotrze do mnie na testy. Muszę wrócić do testowanego Oppo, który do czasu premiery Motorola uchodził za posiadający największy w swoim segmencie ekran zewnętrzny. Dostajemy tutaj AMOLEDa, który ma niespełna 3,5 cala oraz zagęszczenie pikseli wynoszące 250 na cal. Z pewnością zauważymy, że obraz niestety nie będzie znakomity, jeżeli chodzi o szczegóły, ale też nie powiem, że jakościowo będzie tutaj słabo. Co prawda występuje dosyć duża rozbieżność w jakości obrazu względem ekranu składanego, natomiast uważam, że możemy się spokojnie do tego przyzwyczaić. Zobaczymy na tym ekranie ostatnie powiadomienia, z tym, że nie da się tutaj odczytać przykładowo całości maila, ale za to możemy skonfigurować tak zwane szybkie odpowiedzi. Uważam, że ogromny atut tego urządzenia polega na tym, że ostatnia aktualizacja wprowadza odpowiedzi opierające się na dyktowaniu w języku polskim. Całości dopełnia wysuwana belka zawierająca szybkie skróty, do tego są tutaj widgety aparatu, pogody czy też zegara, a nowością jest widget aplikacji Spotify. Co więcej, ten ekran służy także do pracy funkcji Always on Display. W temacie zawiasu powiem, że obecnie nowe składane smartfony są na tym polu bardzo dopracowane, a to oznacza, że działanie tego mechanizmu to będzie zawsze dobre doświadczenie, no chyba że do środka dostanie się piasek. W takiej sytuacji być może specjalne szczotki umieszczone wewnątrz zawiasu będą w stanie wypchnąć wszelkie znajdujące się w środku drobiny, ale i tak raczej nie polecam ryzykować z piaskiem. Jeżeli chodzi o testowanego Oppo, powiem, że zawias pracuje tutaj bardzo pewnie, a przy tym nie wydaje żadnego nieprzyjemnego dźwięku, no i też nie ma szansy na występowanie żadnego luzu. Możemy go zatrzymać pod kątem nieco ponad 90 stopni, a następnie w prawie każdej pozycji aż do końca. Natomiast są na rynku telefony, gdzie zawias możemy zatrzymać od samego początku jego otwarcia w dowolnym ustawieniu. W tym aspekcie przykładem są urządzenia Samsunga. Zwrócę Waszą uwagę na to, że telefony składane nie zawsze są odporne na wodę, dlatego przed zakupem danego urządzenia polecam zapoznać się z jego specyfikacją. Na koniec opowiem jeszcze o tym, jakie są moje wrażenia na temat testowanego Oppo, a to bardzo interesujące urządzenie w swoim segmencie. Z pewnością wysoko oceniam poziom jakości wykonania obudowy, cieszy obecność matowego wykończenia, no i też, jak wiecie, działanie zawiasu okazało się w porządku. Dostajemy tutaj fantastyczny w aspekcie jakości obrazu składany ekran. To oczywiście AMOLED, który dysponuje wyższym odświeżaniem, osiągającym maksymalnie 120 Hz. Do tego system może samodzielnie decydować o tym, jakiej wartości odświeżania używać. Co więcej, poziomy jasności są znakomite, a to oznacza, że w słońcu ten ekran będzie na pewno widoczny. Samo działanie systemu to raczej dobry poziom, którego w tej cenie możemy oczekiwać. Nasze polecenia czy też operacje są wykonywane w dobrym tempie i nie musimy tutaj na cokolwiek czekać. W takim stanie rzeczy pomaga wydajny procesor, mianowicie MediaTek Dimensity 9000+, wbudowana pamięć UFS 3.1, a także 8 GB RAMu. W tym urządzeniu w sumie brakuje mi tylko ładowania indukcyjnego oraz nieco lepszego kąta szerokiego w aparacie, dlatego że 8 megapikseli w tym budżecie po prostu nie przystoi. Wykonywane zdjęcia w ciągu dnia przy użyciu sensora bazowego są na szczęście jakościowo dużo lepsze. Możemy zauważyć przyzwoite szczegóły na każdym zdjęciu. Do tego plusem okazało się działanie automatyki, przy której tworzeniu brał udział Hasselblad. Zobaczymy, że barwy natywnie są nieco podbite, a nawet powiem, że takie żywe i soczyste.
Z tym, że takie ustawienie przekłada się na świetny wygląd każdego zdjęcia. Wysoko oceniam również fotografię selfie i gdyby tylko obiektyw mający większe pole widzenia był lepszy, to w aspekcie aparatu to urządzenie byłoby naprawdę udane. W podsumowaniu odpowiemy sobie na pytanie, dla kogo są dedykowane składane smartfony. Są to na pewno urządzenia przeznaczone dla każdej osoby, która lubi innowacje, czy też po prostu potrzebuje odmiany od zwykłej formy smartfona, którą znamy od dłuższego czasu. Polecam jednak zastanowić się, czy takie rozwiązanie będzie dla Was wygodne, a także jaką formę składaka preferujecie. Czy ma to być flip zamykany do kompaktowej formy, tak jak w wypadku Oppo, czy może coś na wzór Samsunga albo nowego Mate'a X3, czyli powiedzmy cały czas nieduże urządzenie, które możemy rozłożyć do formy powiedzmy tabletu. I to będzie wszystko ode mnie. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam oczywiście do komentowania, a także polajkowania tego filmu i tymczasem do zobaczenia.